12 tom, 7 stycznia 1921 roku. Jezus dokonuje ostatnich poczynań w Luizie, aby stała się Jego drugim ja. Ona nic nie będzie czynić, podda jedynie swoją wolę działaniu woli Bożej. Na wzór Luizy powstaną pierwociny Jego Królestwa, dzieci Jego woli, a potem pojawi się uśmiech Boga i dzieło Stworzenie zostanie ukończone. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł mój zawsze ukochany Jezus i objął mnie ramieniem za szyję. Potem zbliżył się do mojego serca, chwycił swoją pierś w dłonie i przycisnął ją do mojego serca. Popłynęły z niej strumienie mleka. Napełnił tymi strumieniami moje serce, a potem powiedział do mnie: Córko moja, zobacz, jak bardzo cię kocham. Chciałem napełnić całe twoje serce mlekiem łaski i miłości. Wszystko więc, co powiesz i uczynisz, nie będzie niczym innym, jak tylko ujściem łaski, którą cię napełniłem. Ty nic nie będziesz czynić, poddasz jedynie swoją wolę działaniu mojej woli, a ja uczynię wszystko. Będziesz tylko dźwiękiem mojego głosu i przekaźnikiem mojej woli. Będziesz tą, która zniszczy ludzkie cnoty i zrodzi cnoty na sposób boski, wieczny, niezmierzony i nieskończony. Powiedziawszy to, zniknął. Po chwili wrócił, a ja poczułam się całkowicie unicestwiona, zwłaszcza kiedy myślałam o pewnych rzeczach, o których nie trzeba tutaj wspominać. Moje zmartwienie osiągnęło szczyt i powiedziałam do siebie: czy to możliwe, że tak może być? Mój Jezu, nie dopuść do tego. Najprawdopodobniej chcesz mojej woli, a nie tej ofiary. A w dodatku w moim ciężkim stanie, w jakim się znajduję, nie pragnę niczego prócz nieba. Jezus wyszedł więc z mojego wnętrza i wybuchnął płaczem. Ja zaś poczułam, jak ten szloch rozchodzi się w niebie i na ziemi. Jednak gdy się kończył, pojawił się uśmiech, który jak szloch rozchodził się w niebie i na ziemi. Byłam tym zachwycona, a mój Jezus powiedział do mnie: Moja umiłowana córko, przy tak wielkim bólu, który w tych smutnych czasach zadają mi stworzenia, także nawet płaczę, przy tym bólu, który rozbrzmiewa w niebie i na ziemi, gdyż jest płaczem Boga, pojawi się uśmiech, który napełni niebo i ziemię radością. Uśmiech ten pojawi się na moich ustach, kiedy zobaczę, jak pierwociny, czyli córki mojej woli, żyją nie w ludzkim, ale w boskim środowisku. Wtedy ujrzę je wszystkie naznaczone piętnem wiecznej, niezmierzonej i nieskończonej woli. Zobaczę, jak wieczny punkt, który ma życie tylko w niebie, krąży na ziemi i kształtuje dusze, przekazując im swoje nieskończone źródło i swoje boskie działanie oraz pomnażając jeden akt w wiele czynów. Tak jak dzieło stworzenia wyszło z fiat, tak też fiat zostanie ukończone. Tak więc tylko córki mojej woli dopełnią fiat wszystkiego. Ja zaś w moim fiat, który będzie miał w nich życie, otrzymam miłość, chwałę, zadośćuczynienie, dziękczynienie i pełne uwielbienie za wszystko i za wszystkich. Córko moja, skąd rzeczy wychodzą, tam powracają. Wszystko wyszło z fiat i w fiat wszystko do mnie wróci. Będzie ich niewiele, ale w fiat dadzą mi wszystko.